Cześć, jestem Nephrenn, witam was serdecznie w kolejnym odcinku Jak zdobyć, czyli serii, w której prezentuję wam mounty oraz sposób ich zdobycia. Dzisiaj mam dla was naprawdę fajną perełkę, jest to nowy mount, który bardzo niedawno się pojawił, dodatkowo jeszcze ma nowy model i jest to Kor'kron War Wolf. Taki oto piękny wilk bojowy Kor'kronów, czyli tych oddziałów, które, mm, orków, które oczywiście pomagają Garroshowi, czy raczej pomagały już. E, a dlaczego pomagały? Żeby tego mounta pięknego zdobyć, trzeba będzie oczywiście Garrosha na normalu pokonać, czy to w wersji dziesięcio- czy dwudziestopięcioosobowej przed wyjściem kolejnego e, tieru contentu, czyli po prostu przed kolejnym dodatkiem, tak, zanim pojawi się kolejny raid. Czyli mamy jeszcze troszkę czasu. Ten dodatek zapowiedziany jest mniej więcej na wrzesień, październik. Podejrzewam, że to będzie bardziej pewnie ten przełom września i października, więc naprawdę jest jeszcze kilka miesięcy. Jeśli ktoś nie zabił jeszcze Garrosha, macie teraz tutaj adnotację z linkiem do, do poradnika, do poradnika oczywiście też do innych wszystkich tam bossów na końcu e, są linki, więc możecie pooglądać. A jeżeli chodzi o sam model, tutaj mamy oczywiście na nim pancerz, mamy bardzo fajne rogi po bokach, tutaj mamy e, z tyłu jakieś przypięte czaszki pokonanych przeciwników. E, no mówię, no model naprawdę prezentuje się bardzo fajnie, zresztą jeżeli komuś się go nie uda zdobyć, jestem pewien, że w nowym dodatku będą bardzo podobne na nim bazowane, bo już nawet widziałem w zapowiedzi e, orków, którzy na takich właśnie wilkach bardzo podobnych jeździli, więc podejrzewam, że coś podobnego będzie. E, no i właśnie jeżeli pokonamy Garrosha na tym poziomie normalnym albo mm, na dziesiątce albo dwudziestej piątce, dostajemy właśnie e, Feat of Strength. I tutaj właśnie nagrodą jest ten Kor'kron War Wolf. No i tu mamy informację oczywiście, że musimy to zrobić właśnie przed wyjściem kolejnego e, patcha. Tak jak mówię, no mount jest naprawdę rewelacyjny. To jest oczywiście mount tylko i wyłącznie lądowy, no wilki nie latają, e, ale ma bardzo fajną animację tego ruchu. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda, tak jakby płynął. <laughs> Bardzo mi się to podoba. E, no i mountem można, mówię, szpanować w battlegroundach, zasuwać. Szczególnie fajne jest, jeżeli ktoś jest z hordy, no to, to już naprawdę moim zdaniem mount obowiązkowy, chociaż mi się też bardzo podoba. E, no i to było na tyle, ja wam dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć.